Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejny odcinek z gry Call of War. Dzień, już nie pamiętam, w sumie dzisiaj jestem bardzo mało, dzień 10. I jak widać, wojna z Quebec tutaj powoli trwa. Nie posunąłem się za daleko, mam trochę mało dywizji tutaj. Czekam w sumie, aż on sam mnie zaatakuje, ten bot. Tutaj również odpaliłem specjalne nagrywanie, żeby poczekać, pokazać wam dwa ataki. Trzech bombowców taktycznych były cztery, ale niestety jeden został zestrzelony, ale było warto. I tutaj 20 artylerii obity do połowy jednostkę piechoty. Jeszcze chwila. Bombowce taktyczne uderzą za 10 sekund. Tutaj też ogólnie była bardzo duża walka. Ten czołg tutaj dużo wytrzymał, atakował około 5 dywizji na ten czołg. I udało się tutaj im wytrzymać. Tutaj widać, że jeszcze jedna dywizja leci. O, atak był, połowa HP. I bombowce taktyczne nie straciły nic, one miały tyle. Miały to 59 HP. No to tutaj ładnie, naprawdę bardzo fajny nalot. Artyleria uderzy za 58 sekund, HP równo 7. Czemu ja tak nie jestem jakoś daleko posunięty? Między innymi dlatego, że bot jest na tyle inteligentny w tej chwili, że automatycznie ciebie atakuje, czyli on ściąga dywizję z całego kraju i byle ci od razu zaatakować. Tutaj widać, że ma jeszcze jakieś dywizje, coś próbuje, ale no nie jestem w stanie tutaj nic zrobić jak na razie. No. Pójście czołgiem do miasta na Pepanca to jest pewna śmierć. No i wolę poczekać, wolę, żeby on mnie wyatakował, żeby to wszystko pod bombowce taktyczne wybić, pod czołgi na jeszcze płaszczyznach, no i jeszcze pod tą artylerię, tutaj tą właśnie 20. Teraz za 17 sekund uderzy, no tutaj 7 dywizji nam już wybiła. Szkoda, że ona nie pokazuje, ile łącznie te wszystkie artylerie wybiły, bo jak dodałbym do tego chociaż jedną artylerię, to z tej siódemki robi się automatycznie 0. Szkoda, że nie może czegoś takiego, że to się resetuje. No to nie powiem, że to jest mi. No proszę, bez problemu tutaj zostało to zniszczone. I my możemy sobie tam właśnie artylerię pociągnąć pod tą dywizję, a tą jednostką zdobyć sobie miasto Montreal. Tu też idzie moja jedna artyleria. Pobije sobie to powoli przez całą noc, będzie się zaatakować. Tutaj są moje dwa czołgi, które to zatrzymają. Dodatkowo idzie tutaj jeszcze dwie jednostki przeciwlotnicze, a tutaj zbieramy taką większą kubkę armii tutaj z całego zachodu. Jak wygląda sytuacja u sojuszników? No sojusznicy widać tutaj Fatis kończy już podbijanie Ameryki Północnej, został mały skrawek, z którym mam wojnę, więc chciałem, żeby to szybko pokończyć, bo ja mocno dostaję tutaj po moralach, w tej chwili wojna a z 5 krajami. Również tutaj kończę Alaskę i powoli będzie się przymierzał do Ameryki Północnej. Ja tutaj skończyłem Baja Kalifornię, teraz tymi czołgami lecę sobie pozajmować jakieś tam wysepki, które są mniejsze, żeby mieć troszeczkę więcej morali i ewentualnie jakieś tam małe punkty kontrolne na Pacyfiku. Tutaj również udało się zdesantować na tą wyspę Ponta Delgada w Portugalii. Będę próbował tymi jeszcze dywizjami tutaj jeszcze jakiś mały przyczółek sobie wywalczyć, ale nie wiem, czy zdążę cokolwiek tutaj zająć, mam nadzieję. Na tym czołgiem tutaj te wysepki, żeby mieć jedną prowincję chociaż w Afryce, żeby tutaj tak plus minus może uda się coś zobaczyć, co ma Libia. I tutaj tam wysepkę, którą też będzie musiał stracić czas, żeby popłynąć. To w sumie nie jest jakoś nic ważnego, ale stwierdziłem, że czemu by nie zaatakować tego. Również tutaj Nowa Fundlandia jest już atakowana. No tutaj za 48 minut ta ostatnia dywizja tutaj zostanie zlikwidowana. Tutaj jeszcze troszeczkę to potrwa. Rozbijanie Quebec. Myślę, że takie za jakieś 2 dni tutaj wszystko będzie już ogarnięte w całej Ameryce Północnej. Jeśli chodzi o resztę świata, tutaj ta wielka Jakucja, Chabarowsk dołączył do sojuszu chińskiego. Aż pokażę wam właśnie, jak ten chiński, jak w ogóle wygląda koalicja. Na razie mogę wskazać takich 5, aż tak, aż 5 grup, które są takim solidnymi tutaj pretendentami do zwycięstwa. Pierwsza grupa Zjednoczeni, czyli jest to moja koalicja składająca się z Fatisa, ze mnie, z Filipa oraz generała Titiego. Następna grupa to jest ta tutaj chińska w wschodniej Azji. Następna to jest Grom, która przed chwilą powstała dzisiaj. Arabia Saudyjska, Turkiestan, Północne Indie, Grecja i prawdopodobnie z tego co mi wiadomo dołączy do tego Libia. Czwartą koalicją jest tutaj koalicja tych dwóch panów z tymi dwoma. Oni na 99% mają ze sobą tutaj sojusz, układ, więc grają razem. No i następny sojusz tutaj tych dwóch graczy, oni grają tutaj ze sobą. I właśnie też przy okazji pokażę szpiegostwo. Niestety nie dowiaduję się za wiele, nie ma nic ciekawego, co bym potrzebował. Wielka Brytania tutaj tylko dowiedziałem się, jakie ma fabryki. Udało mi się przechwycić jedną wiadomość w końcu, ale to nie jest tak to, co oczekiwałem. No, wiadomość ok, nic mi niestety nie mówi, ale prawdopodobnie według mnie tutaj przygotowuję się do ataku na Filipa. Filip niestety jest w tej chwili w dosyć słabej pozycji. Przede wszystkim walczy jeszcze na Karaibach. No i przez wczorajszy dzień, który miał bardzo duże straty, jego armia została zdziesiątkowana, zobaczcie, 58 dywizji. To jest mało, nie ma co się oszukiwać. Northwest USA, Fatisa ma 75, a moja ma 124 jednostki, czyli no to jest naprawdę, Mam dwa razy więcej jednostek od Filipa. Filip ma też jednak mimo wszystko taki fajny przemysł, więc że jest w stanie to nadrobić. No będzie musiał tutaj korzystać z samolotów. Lotnictwo liczące równo 20 samolotów. Bardzo fajna ilość. No ja w tej chwili też mam równo 20 samolotów. I Fatih z tych samolotów ma póki co najmniej. A nie, nie najmniej, ma równo też 20, ma 27, czyli na razie ma najwięcej. Moja produkcja wygląda tak. Jakaś pelotka, artyleria, bardzo dużo pepanców, trzeba je nadrobić. Sporo bombowców taktycznych się robi, aż 4, plus dodatkowo 3 myśliwce. Mam wrażenie, że jakieś tutaj miejsce, gdzie są fabryki z samolotami, ominąłem. Tu jeszcze mogę dorobić jednego myśliwca. W gazecie mogę jeszcze wam pokazać w sumie dzisiaj gazetę. Gazeta wygląda następująco. Dalej zajmuje pierwsze miejsce. Myślę, że już jutro Filip i Fatis będą w stanie mnie wyprzedzić. A może Fatis jeszcze nie, ale Filip myślę, że mnie spokojnie jutro wyprzedzi, jeśli chodzi o punkty. I też jeśli chodzi właściwie o, tutaj czekam, co dzisiaj jest. 10. dzień największej potęgi ekonomicznej tutaj. My we dwóch jesteśmy najlepsi z Filipem. Potem troszeczkę dalej jest północna Argentyna i zaraz za nim jest Fatis. Moje straty, jeśli chodzi o tutaj dzisiejszy dzień. Dwie tutaj informacje, że zdobyłem stolicę, że straciłem jeden bombowiec taktyczny, no i z Quebec straty 21 do 2800 żołnierzy. Znowu Finlandię od 260 do 32. Czemu takie duże straty, że aż prawie 3000? No tutaj straciłem jeden czołg. Gdzieś mi tutaj padł. Nie będę ukrywał, że też takie dywizje, no 28 HP mocno bite. 20,5 HP obite. Jeszcze ten bombowiec taktyczny stracony. No mam troszeczkę tych dywizji obitych, no ale i tak szanuję, że udało się wytrzymać, zatrzymać przede wszystkim pochód dywizji tego Quebec samą artylerią i bombowcami taktycznymi. Na razie też, no tutaj trzeba poczekać niestety na akcję. Najbliższa akcja tutaj walka z Wielką Brytanią, potem myślę, że będzie znów taka chwila przerwy, takie podbijanie botów, zajęcie Europy. Będę chciał przynajmniej zająć Europę, nie będę się chciał pchać na razie w tą Afrykę. Liczę, że tutaj powstanie konflikt Libii z Etiopią, Kongiem bądź Arabią. No liczę po prostu, że Libia będzie związana wojną, bo to kupi mi dosyć sporo czasu. Ci gracze też będą mogli potem sobie pozajmować te boty. Ja dzięki temu zyskam czas, zajmę dużo lepszy przyczółek w Europie, sprowadzę przede wszystkim dużo więcej dywizji do Europy i będę mógł wtedy jakoś solidnie z nimi walczyć.
Również ostatnio, jeżeli do tego momentu dojdzie, wrócił na YouTube'a Arpe, Arkadiusz Pasterniak. Nie będę ukrywał, że zawsze chciałem się z nim zmierzyć, zobaczyć, jak to będzie wyglądała walka, tylko że on gra na serii 1.5. Jeżeli w sumie byłaby taka opcja, to ja nie będę ukrywał, że może udałoby mi się namówić go na jakiś sparring, żeby zebrać się, no nawet na tym 1.5 i spróbować tutaj powalczyć. Umówić się na jakąś mapę i spróbować powalczyć z Arpę. Ale to są tylko takie moje zamysły na tam jakąś przyszłość. Nie mam zielonego pojęcia, czy to się uda. Cóż no, to wszystko, co będę chciał wam powiedzieć. No, chciałem wam w zasadzie powiedzieć. Nie ma na razie nic ciekawego tutaj do powiedzenia. Mogę tylko pokazać wam, jaką siłę stanowi zwykłe 3 bombowce taktyczne. 3. To nie jest dużo. 3 bombowce, level trzeci. Dwa naloty i nie ma jednostki. Wyobraźcie sobie, gdybym miał takie skrzydło 10. Nalot i jednostki nie ma. Dlatego bombowce taktyczne naprawdę potęga i ta artyleria też. 20 artylerii, level trzeci, dwa ataki, nie ma jednej jednostki. Cóż no, a w takim razie no, do zobaczenia i trzymajcie się ciepło. Cześć!